Co robisz, Maciek?
Tak ze sobą musisz, no.
Właśnie do domu i zastał mnie taki widok. Prawie, prawie taka sama. Dobra, sprawdźmy, co to jest. Bo to podobno dla mnie. To jest rączka z rodziny Addamsów chyba. Ej, puste! A tu u chłopaków widzę w palcach dżem. Dobre. Takie kruche ciasto. Ale ja chcę do dżemu się dobrać. Tu jest. Dżem. O, mnie tylko dżemor interesuje. Idę po to więcej dżemu. Aha! No tak, to ja rozumiem. To jest truskawka, a ja dam sobie malinę. No dobra. Pyszne. Pyszne. Słuchajcie, wbijajcie na kanał Tymona. Tymon tam razem z tatą gotuje. I naprawdę radzą sobie wyśmienicie. Na pewno lepiej niż ja w kuchni. Bo ja od dłuższego czasu w ogóle sobie nie radzę. Bo nic w tej kuchni nie robię tak naprawdę. Dobra, słuchajcie, muszę Was przeprosić za jakiś taki brak regularności tutaj w tych vlogmasach. Ale ja ostrzegałam, że tak może być. No bo nie jest dobrze. No nie jest ze mną dobrze, nie czuję się najlepiej, wręcz czuję się źle. Myślałam, że to uspokoi się wraz z hormonami, ale niestety nic takiego się nie dzieje i no czuję się bardzo kiepsko. Właśnie wróciłam z terapii i wiem, że nic nie wiem. I myślę, że terapia to jest trochę za mało. I jest to też zdanie terapeutki. Nowy rok będzie się chyba dla mnie zaczynał jakimiś takimi poważniejszymi krokami w zadbaniu o swoją głowę. I na pewno nie chciałabym teraz po prostu gdzieś zamęczać się myśleniem o tym, że nie dodaję vlogmasów, wiecie, w regularności, no bo to jest bez sensu, tym bardziej, że to są jakieś vlogmasy, tak? Więc myślę, że jeden mniej czy jeden więcej nikomu specjalnej różnicy nie robi. Także ja bym chciała po prostu dać Wam znać, że to wynika po prostu z tej takiej kiepskiej sytuacji, która obecnie ma miejsce. Też wszystkie publikacje tutaj się unormują i tak jak mówiłam, ja myślałam o jakimś takim daily projekcie, ale niekoniecznie tym vlogmasowym, bo jakoś mnie przygnębia to wszystko. W sensie przygnębia mnie aura za oknem też, już pomijając oczywiście wszystkie rzeczy, które są związane u mnie z chęcią ponownego pójścia na terapię, czy właśnie powrotu mojego na terapię, to pomijając jakby te wszystkie kwestie, to ta aura za oknem, która jest no, mało świąteczna, to, że nie ma słońca od paru tygodni tak naprawdę, I kilka różnych innych takich czynników powoduje, że no jest mi się ciężko pozbierać do kupy po prostu. A nie chcę też przekazywać Wam takiej energii negatywnej, bo po co? Myślę, że każdy z Was mierzy się ze swoimi własnymi problemami i z jednej strony ja nie chcę absolutnie ukrywać faktu, że jakieś problemy mnie dotykają, ale też nie chcę na Was tego wylewać i nie chcę też się jakoś specjalnie zwierzać tutaj przed okiem kamery, bo osobiście uważam, że to nie jest najlepsza droga terapii, to znaczy takie stuprocentowe zwierzenia przed kamerą, bo co innego powiedzenie, że ma się jakiś problem, a co innego zagłębianie się gdzieś w szczegóły tego problemu. No więc ja bym chciała uniknąć tutaj jednak szczegółowego zagłębiania się gdzieś w problemy. Oczywiście, tak jak mówię, no tutaj nic specjalnie tajemnicą nie jest. Po co mam Was, moje kochane pyszczki, obciążać nie swoim shitem? Dobra, także ja wracam do jedzenia ciastka, bo jest pyszne. Czy miałam ciastko na zębach przez ten cały czas, jak mówiłam do Was o tych poważnych rzeczach? Chyba nie. Ważny news jest taki, że nadal nie wiem, czy mam złamane żebro, ale nawet gdybym miała złamane żebro, to to niczego nie zmienia, bo i tak mnie przecież nie wsadzą w gips. Więc byłam na fizjoterapii, trochę się tam wymasowaliśmy w tych taśmach. Cały czas mnie boli ten punkt tutaj mocno. Wydaje mi się, że to może być też stres u mnie po prostu, który gdzieś doprowadził do spięcia w tym miejscu, plus oczywiście kaszel. Tak mówiłam, kaszlem złamałabym żebro. No ale tutaj ten stres, w którym moje ciało jest od dłuższego czasu. Przepraszam, mam strasznie zatkany nos, bo bardzo płakałam dzisiaj na tej terapii. Bardzo, bardzo, bardzo. Nie wiem, czy to widać, ale jestem mocno spuchnięta. Także z żebrem jest tak, że no powiedzmy, że nie jest złamane i trzymajmy się tego. Wolałabym tę opcję, natomiast muszę koniecznie iść zrobić badanie gęstości kości i zobaczyć, czy wszystko tam jest w porządku, czy przypadkiem nie mam na przykład osteoporozy albo początków osteoporozy. Jezus, zjadłam prawie całą rękę. Zostały takie dwa paluszki. O, coś takiego. Przysięgam. Piękne. Słuchajcie, nie wierzę. Nie wierzę w to, co widzę. Patrzcie. Jest słońce. A oprócz słońca, moi drodzy, z miłych rzeczy to zapachy nowe. To są nowe zapachy z Zary. Zara we współpracy z Jo Malone. Jo Malone już tylko dla Zary robi. I powiem Wam, że na razie testowałam ten jeden zapach. Patrzcie, co się dzieje w ogóle z butelką. Odchodzi ten napis od razu. Chodziłam w nim cały jeden dzień. Dzisiaj w kolejce jest następny i mamy jeszcze 3 i nagrywam film dla Was. Można nawet tak zrobić dzisiaj. Można być two-face'em. Wspaniale. Ciekawe, do której się słońce utrzyma.
Mogę iść do łazienki?
Możesz.
O, super.
Co ty nagrywasz?
Słońce.
Gdzie?
Tam.
Myślałem, że u mnie tak.
Ty jesteś słońce.
Buzię widzę w tym tęczu!
Dzisiaj mija trzeci dzień, zaczyna się właściwie trzeci dzień od mojego dermapenu, więc tak wygląda skóra na trzeci dzień. Proszę bardzo. Już są mało widoczne, ale jeszcze są jakieś takie drobne ślady. Idę dzisiaj na mezoterapię. Taki to ten grudzień, po prostu bogaty w różnych lekarzy i różne zabiegi. Ale słuchajcie, ja mam w przyszłym tygodniu urodziny i to są moje 38 urodziny, więc jako 38-latce po prostu już mi wypada chodzić do wielu <laughs> lekarzy naraz. To jest ten wiek, kiedy to już nie jest dziwne po prostu. Znaczy, to nigdy nie jest dziwne tak naprawdę. Dbanie o swoje zdrowie czy o swój wygląd wcale nie jest dziwne, jest zupełnie w porządku. Jeżeli oczywiście Wy jesteście z tym w porządku, to znaczy z dbaniem o zdrowie bądźcie zawsze w porządku. Z tym wyglądem to już jest naprawdę wolny wybór. Idę na mezoterapię i taką troszeczkę inną mezoterapię niż do tej pory. Robi się znacznie mniej nakłuć, robi się nakłucia tylko w takich punktach, w kilku punktach, w troszeczkę inny sposób się podaje tą mezoterapię. I ona głównie się na peptydach opiera, natomiast moja poprzednia mezoterapia też się na peptydach opierała, ale zupełnie inaczej się ją podawało i troszeczkę inaczej też wyglądały budowa cząsteczki całego tego preparatu. Tutaj jest dużo większa cząsteczka i tutaj jest dużo bardziej gęsty ten preparat, on się inaczej w skórze zachowuje. Jestem ciekawa, czy po drugim razie będzie trochę bardziej widoczny efekt na skórze. Po pierwszym razie mi jest ciężko to ocenić, dlatego że ja robię bardzo regularnie mezoterapię i nie zapominam tutaj o ciągłości tych zabiegów. Także no to musi pan doktor ocenić. Oceni to dopiero dzisiaj. Wszystkie ujęcia w tym vlogmasie będą z tego punktu w mieszkaniu. Tak będzie właśnie. Skończyliśmy nagrywać papiery i papierki. Ja jem sobie obiad i jem znowu dzisiaj sushi. I to jest oto sushi i oni mają super, super fajne zestawy lunchowe i nie wiem od ilu lat, ale od bardzo wielu lat, myślę, że od 10 lat z tych lunchy korzystamy, z Maćkiem bardzo lubimy i wiecie, co jest super, że jak się im napisze w uwagach, żeby nie było serka i majonezu w rolkach, to nie ma serka i majonezu w rolkach i je się wtedy samą rybę i awokado, i ryż, czy tam inne rzeczy, które sobie zażyczycie i nie ma napaćkane tego sosu. Ja to osobiście bardzo lubię, kiedy nie ma właśnie serka i majonezu, dlatego Dlatego właśnie Wam to rekomenduję. I tutaj jest mój dzisiejszy secik. To jest mój dzisiejszy secik i miałam jeszcze zupę miso i to jest właśnie, to jest ten lunch. Jeszcze do tego jest zielona herbata. Także gdybyście się zastanawiali nad spoko sushi z fajną opcją lunchową w Warszawie, to mogę Wam to miejsce śmiało polecić. Jest oczywiście bardzo dużo miejsc z bardzo dobrym sushi i też z wegańskim sushi. Właśnie w Oto Sushi jest super wegańska oferta. Bardzo, bardzo dobra, więc jeżeli też takie lubicie, to też Wam polecam. I właśnie chciałam sobie zobaczyć Top Model, ale chwilę temu przez przypadek na Instagramie mi się wyświetliło, kto wygrał. No i już nie będę miała niespodzianki.
Karolina Pisarek.
Karolina Pisarek wygrała, to prawda. W ogóle ja sobie oglądam Top Model. Jem sushi. Dzień dobry. Przestałam liczyć, który to już dzień vlogmasu. Nie nazywajmy może tego vlogmasem, ale częstszymi publikacjami na moim kanale. Może w ten sposób. Ja właśnie wychodzę z domu. Wchodzę z domu, jadę do fryzjera, jadę odświeżyć kolor na głowie. Nie wiem, czy tu widać w kamerze dobrze moje siwki. Także jadę zrobić odrost, podciąć włosy, bo też mi już tutaj takie zawijają długie. I testuję nadal perfumy. To są te perfumy z Zary. Myślę, że na początku tygodnia nagram nowy odcinek, bo już kończę. Dzisiaj chodzę w czwartym zapachu, także jeszcze jutro albo pojutrze w jednym i będę mogła spisać wszystkie swoje wnioski i nagrać odcinek. Dobra, jadę do Patrycji Gnatyszyn robić coś z włosami. A jutro moje urodziny. To znaczy jutro tak naprawdę nie są moje urodziny, ale jutro organizuję urodziny. I tak się drapię, bo mam alergię cały czas.
A few hours later.
Dzisiaj pięknie wyszły te włosy. Na czarnym ciężko zobaczyć, ale i tak widać, jak bardzo pięknie lśnią i w ogóle jak ładnie są wycieniowane. W ogóle Patrycja obcina tak rewelacyjnie włosy i ja mogę sobie zarówno pozwolić na to, żeby moje włosy były proste, jak i je pofalować i poskręcać i one zawsze wyglądają super. I mogę sobie nosić przedziałek na środku albo z boku i też one układają się super. Także Patrycja Gnatyszyn, doskonała fryzjerka, polecam bardzo. Już normalnie zmieniłam sweter, żeby Wam pokazać, jak pięknie się dzisiaj ułożyły. Jakie są, jak się ładnie pofalowały i ładnie się ułożyły. Super, jutro mam imprezę urodzinową. Na pewno fryzura przetrwa do jutra. <laughs> Trzymam za to kciuki. Jak nie, no to wjedzie Dyson.
I wtedy sama sobie pyk, pyk, pyk i poradzę. Dobra, słuchajcie, przyszła do mnie paczka do paczkomatu. Idę po tą paczkę, to są te szalone rzeczy, których się podejmuję w tym vlogmasie. Wczoraj cały dzień sprzątałam garderobę, no dobra, pół dnia i dzisiaj czeka mnie kolejne pół dnia sprzątania tej garderoby, ale można tam już wejść, to jest już całkiem dużo. Idę do paczkomatu, bo tam czeka, chyba tam czeka na mnie, to jest bałagan właśnie, bo sprzątałam rzeczy, więc tutaj leżą jeszcze jakieś z tej garderoby rzeczy. No, a zamówiłam rzecz z Vinted i mam nadzieję, że to jest ta rzecz z Vinted i jeśli ona będzie pasowała, to będzie super, jak nie, no to kurde, smutek trochę, no, bo ostatnio kupiłam podobną rzecz na Vinted i okazało się, że nie pasuje na mnie, natomiast przepięknie wygląda na Karolinie, także nie, nic straconego, a tym razem wolałabym trafić jednak w swój rozmiar, a nie czyjś rozmiar. No, także idę do paczkomatu.